Mam na imię Dawid, mam 22 lata. Jestem alkoholikiem, narkomanem i hazardzistą.
Kolega z osiedla zawołał mnie i poczęstował mnie amfetaminą, po prostu, żebym nie czuł tego bólu fizycznego, żebym jakoś to lepiej znosił, bo już nie mógł patrzeć na jakieś tam moje ślady na ciele, czy po prostu, że płaczę. I tak zacząłem brać swój pierwszy narkotyk.
Zatraciłam wiarę, że mnie może interesować cokolwiek innego poza naćpaniem się albo upiciem się i życiem w jakiejś takiej łatwej po prostu patologii.
W San Damiano leczę się 7,5 miesiąca. Widzę ogromną zmianę, mimo tego, że tak naprawdę jeszcze jest długa droga przede mną.
Każdy chce mi pomóc. Czuję się bardzo ciepło, jak w rodzinie, której gdzieś tak, pomimo tego, że miałem, to nie do końca wiedziałem, na czym to ma polegać.
Teraz wiem, że mogę robić rzeczy na trzeźwo i one dają mi radość i to jest tak naprawdę najważniejsze.
Potrzebna jest taka wielka <laughs> akcja, w której zmienimy bardzo dużo, po to, żeby też lepiej żyło się i tym pacjentom, i nam. Kiedy pokocha się to, co się robi, pokocha się ludzi, do których jest się posłanym, to żadne przeszkody nie są przeszkodą.